Siemanko, z tej strony MrDiaksikPl i w tym odcinku chciałbym Wam pokazać kolejnego glitcha do G T A pięć Online. Także zapraszam do oglądania. Więc tak, glitch będzie polegał na okradaniu y, stacji benzynowej. Y, nie musi być y, to akurat ta stacja benzynowa, może to być jakakolwiek inna w mieście. Więc tak, przed jeszcze okradnięciem tej stacji wchodzimy sobie tutaj właśnie odrodzenie, zakładka. I tutaj musi być ostatnie miejsce, żeby glitch po prostu sprawniej działał. Więc tak, wchodzimy sobie tutaj za tą ladę. Wyciągamy broń. Warto też jeszcze postrzelać trochę koło gościa, żeby szybciej nam tą kasę yy, yy, dawał. I tak. Yy, teraz yy, tutaj jest to bardzo ważne, żeby stać koło tego gościa w ten sposób mniej więcej jak ja. I kiedy będzie odkładał torbę, szybko klikamy kółko i, i strzałkę w prawą, żeby właśnie tak jak teraz się stało. I dzięki temu możemy około trzech tysięcy, znaczy około tysiąca więcej hajsu wziąć niż jakbyśmy normalnie to robili. I teraz tak, jak już ogarnęliśmy ten hajs, wchodzimy sobie tutaj, w to miejsce. Trzeba też właśnie przy tym uważać, żeby nas policja nie rozwaliła. Dajemy tam zakładkę odszukaj sesję, tak jak ja teraz zrobiłem. No i możemy powtarzać tego glitcha w nieskończoność. Ok, jak już nasza postać się z powrotem zrespiła, powtórzymy jeszcze raz tego glitcha, żebyście mogli lepiej zobaczyć, jak to się wszystko robi. Znowu sobie biegniemy tak samo jak wcześniej.
Hello and welcome.
Celujemy, strzelamy gdzieś tutaj po boku. Ważne, żeby go nie zabić tak o. Jeszcze rozwalamy tutaj, żeby dodatkowy hajs zebrać. No i podchodzimy w ten sposób. Trzeba wyczuć ten moment, bo jak się spóźnimy albo za szybko to zrobimy, to po prostu glitch się nie uda. Teraz spamujemy oba przyciski, czyli kółko i, i prawą strzałkę. No i już zebraliśmy hajs. Możemy uciekać. No i tym sposobem ja ogólnie mogę zarobić w dziesięć minut jakieś trzydzieści tysięcy. Także no myślę, że glitch się opłaca. Więc tak, dzięki za oglądanie mojego odcinka. Jeżeli glitch Wam się spodobał i filmik Wam się spodobał oczywiście, nie zapomnijcie dać lajka w górę. Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Siema.